Proszę Państwa, a teraz chciałbym trochę z innej beczki. Odnośnie występów naszych zawodników na Olimpiadzie, o klątwie chorążego, siostrach Radwańskich i o różnych zjawiskach energetycznych, radi- psychotronicznych i Londynie, tegorocznej Olimpiadzie. Może jednak wielu się przy okazji tej olimpiady zastanowi, czy można tak całkiem lekceważyć klątwy, przesądy, magię, przepowiednie, uroki i tym podobne. I jak działają prawa energetyczno-informacyjne, ludzka zazdrość i emocje. Nagle Urszula Radwańska okazała się lepsza od siostry Agnieszki. Usiłowała się nie dać Serenie Wiliams, a jej siostra była dość bezradna wobec urodziwej Niemki. Klątwa chorążego działa. I to już prawie dwadzieścia lat. A zapewne do klęski przyczyniło się i zlekceważenie orzełka nastroju tenisistki, jak i obecność tatusia na trybunach, przynosząca jej zazwyczaj pecha. Ale zjawisko tej klątwy pecha można jednak trochę półracjonalnie wytłumaczyć, czy przynajmniej próbować. Różni ludzie mają różne moce w sobie, różne właściwości, różny wygląd, zdrowie, energię, obciążenia karmiczne i los. Różnie się czujemy z różnymi ludźmi. Nie bez przyczyny. Nasze aury, aury, energie konweniują lepiej, gorzej lub wcale. Te prawa przenoszą się i na sport, i na różne rywalizacje, współżycie ludzi. Dlaczego świetni zawodnicy rzadko bywają wybitnymi trenerami, a niektórzy, nawet słabsi, potrafią świetnie ustawić sportowców? To nie tylko kwestia wiedzy. Tak, bardziej chyba jakby magii, charyzmy, a więc mocy osobistej człowieka, jego właściwości i związków energetycznych i karmicznych.
Co do klątwy chorążego, podejrzewam, że zapewne te dwadzieścia lat temu kogoś poważnie skrzywdzono i na przykład nie pozwolono nieść mu narodowego sztandaru, choć na to w pełni zasługiwał. I to nie musiał sprawy przekląć ten człowiek, ta osoba. Mogła to zrobić jakby za nią inna o odpowiedniej mocy i zdolnościach szkodzenia. Agnieszka myślała, że jest ponad te wszystkie prawa i zlekceważyła nie tylko klątwę, ale i ze związkiem tenisistów i orzełka. Po jego przyszyciu w deblu było już dużo lepiej. Nadto przecież na chorążym skupia się tak wielka uwaga mediów, która ich rozprasza, jak i zazdrość rywali i kolegów. A to daje złą karmę, wypala do, dobrą, rozprasza przed walką i rozmienia na, trochę na drobne. Nasi piłkarze też brylowali w mediach przed Euro. No i co? Zawczasu się wypalili na nadmiarze wywiadów. A więc nie lekceważmy praw energetycznych, karmicznych, kosmicznych, religijnych, psychologicznych i emocji ludzkich, bo rzeczywistość jest bardziej złożona, niż by się na pierwszy rzut, rzut oka wydawało. Lepiej spokojnie koncentrować energię i dobrą karmę, niż zawczasu brylować. Tak jak przed chwilą naszym siatkarzom wydawało się, że już jesteśmy złotymi medalistami, a to Bułgaria pokazała swoje. Ale naszym sportowcom życzę, by z rozsądkiem, orzełkiem i zapałem zdobyli szczęśliwie jak najwięcej medali na tej londyńskiej olimpiadzie, co daj Boże. Amen.